Jedziemy, moi drodzy, sprawdzimy. Sprawdzimy, czy przywieźliśmy tutaj po Intel Extreme Masters troszkę szczęścia. No to sprawdzimy. Tararan, tararan. O, znalazło nam kogoś. Tylko żebym nie grał z Polakiem, bo będzie mi tu wchodził na stream.
Będę walczyć z honorem. Władziciela!
Okej, wymieniamy 3 karty. Sprawdzimy, na co, moi drodzy, tutaj możemy liczyć. O, jest okej, jest okej, jest okej. Teraz jest pytanie, czy on coś zagra w pierwszej turze. Super. To mi się bardzo, bardzo podoba. My będziemy chcieli w drugiej skojnować do trójki.
Trąg nie głupi.
No tak już średnio. Chyba że liczymy na szczęście.
Robi się tu gorąco!
Jest. Okej. Pam, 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 pam. Przechodzę teraz, moi drodzy, HS-a. To jest przejście Hearthstone'a. No, koleżko, czekamy na... Czy to jest werbunek? To nie jest werbunek. To nie jest werbunek. Bardzo dobrze by było to rzucić. Z drugiej strony fajnie by było mieć większą kreaturę na stole. Rzucając to, mogę w następnej turze wykorzystać 5 many, czyli mogę tak naprawdę 2 razy się przeciążyć. No, to jest słabe, nie ukrywam, bo to w sumie to uderzenie nic nie dało. Ale zobaczymy. No, on się uleczy po prostu. On będzie chciał 2-1 zabić. Zobaczymy, czy on ma srebryta na ręce. Jeżeli ktoś ma 11 wygranych, to raczej ten srebryt tam jest. Sprawdźmy.
Nie na mojej warcie.
No, okej. Dobrze, dobrze, dobrze.
Czekam na rozkazy.
Bardzo dobrze. Przeciążenie, atak za 3, dobra.
W następnym mam mocne przeciążenie, ale mam stół. To jest ważne. Okej.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Czekam na rozkaz.
No i Lipton.
Czekam na rozkaz. Czekam na rozkaz.
Okej, on tutaj nie ma bezpośredniego zabójstwa. To jest bardzo zły place. Musimy to czyścić. Musimy to czyścić tutaj. Nie mogę myśleć o tym, czy on ma konsekrację, czy on tam coś ma. Nie, no tutaj kwestia... Okej, Aldor. Dobra. W następnej mamy odblokowanie. Trochę straciliśmy na tym przeciążeniu teraz. Bardzo straciliśmy nawet. Furia wichru, my friend. No niestety, to nam nic nie pomaga. To sobie zostawimy. On ma tylko dwie karty. Ale jednak nie możemy mu dać tutaj tego gościa zbufować, więc... <laughs> Kurde, to jest trudne teraz, bo... Albo wyczyścić mu to. No ale co ja potem będę miał? Czekajcie. Używając żaby nie zagram nic więcej poza totemem. Dobra, zróbmy tak. Uff. Nie no, mech tutaj byłby najgorszym zagraniem. Okej, mamy jeszcze jedną żabę. Tam już on nie ma kart. Całkiem okej. Mamy jeszcze ziabę. Mamy jeszcze ziabę. No i spoko. To robimy ziabę. I dorobimy mecha.
Każdemu może się zdarzyć.
No ale dlaczego? Czy ty teraz dostałeś coś ogromnego? No tak średnio.
Czekam na rozkaz.
Okej. 8.
Poczuj moc wichru.
Momencik.
Poczuj moc wichru.
A my tu mamy totemy.
Okej. Graj. Zobaczymy teraz. Zobaczymy teraz, co zrobi, bo kurde, to jest bitwa na top deki i tam... Ja już dwie żaby użyłem. Będę miał silence. Okej, to możemy mu jakoś tam potem zabić. A on chce dobrać kartę. Za jeden many sobie dobrał kartę, to mu jeszcze przeżyło. Jeśli użył tego na tym, czyli co, ma pewność, że mu to przeżyje, tak?
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
Uderzenie i konsekracja? Aha, nie, bo on miał jeszcze broń. To szkoda, że to tak zadziałało.
Czekam na rozkaz.
Czy ja mam jeszcze burzę? Już chyba nie mam burzy. Dobra, moi drodzy. Liczymy na fuksa. Niestety. Nie możemy mu dać dobierać kart już. Czekajcie. Jeśli to wyrzucimy, jest mu bardzo łatwo się wymienić tymi dwoma kartami. No ale nie możemy mu dać dobierać tych kart.
<laughs> Chyba sobie jaja robisz.
Dobra, go. No niestety, w następnej turze ma pusty stół, to jest pewne.
Przestrzegaj zasad.
Tym bardziej, że rzucił Aldora i to mnie strasznie tutaj ugotuje.
Czekam na rozkaz.
To mnie tutaj ugotowało. Będzie ciężko, chyba nie wygram tej walki, niestety. Chociaż mi się wydawało przez chwilę, jak wyczyściłem mu stół, że było całkiem spoko, ale... No zobaczymy, może na ręce ma teraz jakieś słabe karty, jakiegoś kurde giermka. <laughs> Konsekracja. Dlaczego to jest konsekracja? Dlaczego to jest konsekracja, mój drogi kolego?
No nic. Nie udało się.
Krzyżyk oznacza skarb.
Kurde, dobrze zagrał. Musimy teraz zobaczyć, czy my coś tutaj mamy jeszcze. Trzask. Moglibyśmy jeszcze powalczyć. To jest taka, wiecie, taka walka. 6, tu usuwa, to bije nam 7 i to jest jeszcze jedna tura do przeżycia. No to niestety nie udało nam się.
Czekam na rozkaz.
Dobra, no nic. Czasami trzeba się pogodzić z porażką. Chyba że jeszcze będzie totem, ale to też już chyba nic nie da. Nie, totem już nic nie da. Dobra, dobre zagranie, ziomek. Gratulacje.
Dobre zagranie.
Weź mnie zabij. Dam ci taką uciechę. Tylko nie bije mój. O matko, nie... Wygrałeś już, stary. Skończ to. Skończ to. No i niestety dojechał mnie final boss. Kurczę, nie udało się. Ale 11 zwycięstw to jest fajnie. 11 jeszcze nigdy nie miałem. Miałem 12, miałem 10, 11 chyba nie miałem nigdy. To jest w sumie takie najgorsze. To jest tak jakby zdobyć, nie wiem, srebrny medal, nie? Na igrzyskach. Było się tak blisko, a jednak tak daleko. 370, 75 pyłu i paczka. Sprawdzimy. No i to jest, kurczę, super, moi drodzy, paczuszka. To jest super paczuszka klasyczna. Bujeczka.
Złota epicka karta.
I złota epicka. Tak powiedział. Złota epicka. Nie potrafię mówić, bo mam gardło już zjechane. I tyle! I tyle. Tak to jest, moi drodzy. Tak to się gra.